Witamy w progach naszej szkoły.
Szkoły muzycznej w Gołdapi.
Tak, Imienia profesora Witalisa Jerzego Raczkiewicza w Gołdapi. Dzień dobry, panie Jacku.
Dzień dobry po raz trzeci dzisiaj.
Tak, po raz trzeci, no to super.
Dobra, poka- pokaże mi pani tą szkołę dzisiaj, czy nie?
Witamy. Oczywiście. Od czego zaczynamy? Od łazienek, czy od szatni, czy od pokoju nauczycielskiego?
E, ja myślę, że dobrym pomysłem byłoby zacząć od odcinków wypłat.
Wszystko mamy. Tak? Aha, a no tak. Wypłaty dzisiaj poszły, fakt. No ale to jest szkoła dla dzieci, nauczyciele to tylko...
A... Dobra, to idziemy zobaczyć, jak się uczą.
Idziemy? Tak, idziemy, zobaczymy, coś tu słychać, ktoś tu gdzieś tu gra.
Nie wiem, o co chodzi, ale ponoć tutaj uczą się grać na instrumentach. Zobaczymy.
Bardzo fajnych instrumentach. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co tu się dzieje? Mamy tu jakąś inwigilację.
Tak, chciałem sprawdzić, co tutaj się dzieje.
Tu się dzieje lekcja z fletu.
Umiesz grać na tym?
Hmm?
I duży oddech.
A ja bym tak poradził, czy nie?
Nie wiem. No ja się uczyłam tak.
A co, chciałby się pan zapisać?
E, nie wiem, ale może, bo prowadzicie zapisy, prawda? W tej chwili.
Tak, prowadzimy, ale pan pewnie ma już więcej niż szesnaście lat.
No niestety, z V A T-em, z C Ł em i z innymi podatkami to już dużo więcej.
Także, no niestety, my zapraszamy dzieci w wieku od siedmiu do szesnastu lat do naszej szkoły.
A żeby tak się nauczyć grać, to ile lat trzeba się uczyć?
To ja chyba się uczyłam tak mniej więcej dwa lata. Teraz jestem czwarty rok.
A pani dobrze tutaj uczy? Tak, o, czekaj, nic po cichutku powiesz.
Bardzo.
Dobrze uczy i nie krzyczy?
No krzyczę, ale bardzo uwielbiam panią.
A warto się zapisać do tej szkoły?
Warto.
I super. Powodzenia, dzięki, idziemy zobaczyć, co się dalej dzieje.
Tak, to idziemy. Idziemy, koleżanko. Gdzie uciekasz? Uciekaj, to moja pani, to moja pani sekretarz poszła sobie tam załatwić sprawę. My idziemy dalej. Taki długi korytarz, że tu można rolkami jeździć, ale cicho, nikt na to jeszcze nie wpadł. To jest takie tajne przez poufne tamte gabinety.
A co my tu mamy? Dzień dobry, co my tu mamy?
Coś tu się dzieje?
Co tu się dzieje w tej sali?
Dzień dobry.
No.
Witamy.
A w tej sali to czego można się nauczyć?
Grać na skrzypcach i altówce.
A altówka to jest?
Takie troszkę większe skrzypce. Wyglądają bardzo podobnie. Są inaczej troszkę strojone. Brzmią niżej. Najniższy dźwięk na skrzypcach brzmi tak, a na altówce tak.
Ja bym powiedział, że jedno i drugie skrzypce. Nie znam się.
Te są grubsze i niżej brzmią.
Lubisz grać na skrzypcach? Czy właściwie, czekaj, to jest altówka.
To jest altówka.
Lubisz grać na altówce?
Tak.
A jak umiesz na altówce, to tak samo zagrasz na skrzypcach?
Tak. Na pewnym poziomie tak.
I do was też można się zapisać?
Tak.
I teraz od września.
Trzeba.
A ile można mieć lat, żeby się zapisać? Ile trzeba mieć lat?
Uczymy w cyklach sześcioletnim, gdzie zapraszamy dzieci w wieku siedem osiem lat i w cyklu czteroletnim, gdzie ten materiał jest skompresowany do czterech lat, ale wtedy zapraszamy dzieci starsze, końcówka ośmiu i do, od dziewiątego roku życia. Przyjmujemy do piętnastego roku życia.
Zagrasz coś nam krótkiego?
Ania się uczy u nas pierwszy rok. Pamiętasz, Aniu, jak przyszłaś tutaj do tej szkoły rok temu we wrześniu, to jak wyglądały pierwsze zajęcia? Braliśmy pana kciuka i co robiliśmy? Nakładaliśmy czapeczki i robiliśmy przysiady, tak?
Czapeczki.
Uczyliśmy powoli palce, co trzeba robić, potem piłowaliśmy palca smyczkiem, a teraz już po prawie roku nauczania Ania jest w stanie zagrać od początku do końca piosenkę lub utwór, w zależności tego, co gramy. Także zachęcamy wszystkich, którzy by chcieli spróbować swoich sił w szkole muzycznej.
Lubisz chodzić do tej szkoły?
Tak.
I polecisz to, to, tą szkołę dla innych?
Tak, bardzo polecam.
Powodzenia.
Dziękujemy.
Ty miałaś trójkę dzieci tutaj w szkole, co nie? I jesteś w Radzie Rodziców.
Tak, ostatni kończę. Tak, jestem w Radzie Rodziców od nie wiem już ilu lat, chyba od dwunastu czy trzynastu. Trójkę dzieci mam, ostatni właśnie kończy w tym roku szkołę.
A gdybyś miała jeszcze raz e, mieć trójkę dzieci w nowym, kolejnym życiu, jakimś innym, znowu byś posłała je tutaj?
Jasne, to jest naprawdę super szkoła. Polecam każdemu.
Zapraszamy do składania wniosków do dwudziestego czerwca. Służymy pomocą, możecie do nas przyjść, zadzwonić, pomożemy. Także zapraszamy w nasze progi.